Jesteśmy w emocjach, bo świeżo po nagraniu z profesorem Miodkiem, w Pąsach, świeżo po nagraniu z profesorem Miodkiem.
Mm, w pąsach.
Wiesławo, jak wrażenia?
Nie no, super, ja jestem w zachwycie. Profesor jest mistrzem tworzenia dobrej atmosfery, luźnej atmosfery, świetnej atmosfery. Jestem zachwycona. Jest to dla, była to dla mnie fantastyczna przygoda. Bardzo Ci, Peter, dziękuję, bo ja śmiałam się z niego, kochani, jak y, zaproponował, że on właśnie, że spróbujmy u profesora w programie.
Możemy kulisy powiedzieć, że przy okazji kręcenia odcinku Głaszcz jeźdźcze rżącego źrebca właśnie wyszedł temat, że ja mówię to może do profesora Miodka, a Wieśka mówi, ta jasne, akurat. No i
<laughs> No i stało się. Zaczarował, zaczarował.
mi się dało. Profesor jest wspaniałym człowiekiem, yy, bardzo ciepłym, otwartym. No i co, no
Swobodnym dowcipem, no, jest po prostu mistrzem. I był to dla nas wielki zaszczyt, że mogliśmy uczestniczyć w tym programie.
było przemiło. No i co? I może jak się skończy pandemia, to spróbujemy kiedyś do studia pojechać. Osobiście. Ta jasne.
Może nam się uda, tak, jasne.
Ta jasne.
<laughs>
Pozdrawiamy i życzymy miłego y, oglądania. Oglądania.
Wszystkim.